Dzień dobry, dzień dobry, żabciu. Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania wraz,
Żabką.
czyli małą Bobylowską. Dzisiaj będziemy robić bardzo prosty deser.
Deser!
A będą nam potrzebne takie produkty jak
Serek, truskawki, orzeszki włoskie, rodzynki, cukier puder, bita śmietana i sos
czekoladowy.
czekoladowy dla deseru.
Tak, dla deseru. I teraz pokroimy sześć siedem truskawek i orzechy włoskie trzeba też drobno pokroić. Wszystko, jak widzicie, już jest przygotowane. Możemy zaczynać przygotowywać nasz deser. Jedna czwarta twarożku ląduje w pucharku.
Tak.
Tak jest. Teraz dodajemy orzechy, rodzynki. Żabciu, ty orzechy może? Ja kilka rodzynek wrzucę.
Ja też.
Ty też? Jeszcze te orzeszki troszkę dodaj. Tak jest. Polejemy to wszystko naszym sosem do deserów czekoladowym.
Sosem.
Ok. Tak jest. Teraz wypełniamy twarożkiem do połowy pucharka znowu.
Znowu.
Tak jest. Jeszcze troszeczkę. Ok. Teraz bita śmietana.
Bita śmietana.
Wyjmij łyżeczkę. Ok. Rozprowadzimy tą naszą bitą śmietanę.
Śmietanę.
Teraz znowu orzeszki. Mhm. Kilka rodzynek na górę. Teraz znowu bita śmietana.
Mm.
Wygładzimy, żabciu, wygładzimy łyżkę. Łyżką górę. Tak jest. Rzucamy na górę truskaweczki. Na górę truskawki.
Uuu, jakie dobre jest.
No, dobre.
Wygląda jest dobre.
Tak jest. Teraz cukier puder.
I na górę bitą śmietanę.
Bite śmietany.
O, widzisz. No, ustrzel. No, no dobrze. I teraz można jeszcze truskaweczkę na górę przykleić. No i tak powstał nasz prosty deser.
Deser.
I proszę bardzo, tak powstały nasze proste desery z truskawkami. My w międzyczasie zrobiliśmy drugi pucharek. Żabciu, no to co, trzeba by spróbować.
Tak.
Żabciu, bierzemy łyżeczkę.
Tak.
Dwie łyżeczki w zasadzie. Tata jedno, ty drugie. Jedna i druga. Tak jest.
Tak. Ja też próbuję.
Kosztujemy. Jedz swoje, a ja swoje. O. Mm.
Mmm.
Mm. Jakie to jest dobre, no.
Dobre.
No. Dobrze. Polecamy spróbować. Powolutku się żegnamy. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski i mała Bobylowska. Żegnamy się, do usłyszenia.
Hej!
Hej.